Jutro o północy kończy się stary rok, zaczyna nowy i trzeba zrobić
Trzeba przygotować sobie coś smacznego, żeby dobrze się bawić i nie robić tego na głodniaka.
tak. I najlepiej, żeby to było małe co nieco.
E, mamy tutaj ciasto, które już znacie. Znajdziecie je tutaj, jest to ciasto na paszteciki.
I jest ono rewelacyjne również do tart, do różnych zawijańców słodkich, co Wam również w przyszłości pokażemy. A dzisiaj?
Zrobimy z tego w przyszłym roku makowiec, a dzisiaj zapraszamy na tartę ze szpinakiem. Idealną na Sylwestra.
A tak naprawdę będą to takie małe tartusie, żeby każdy miał swoją porcję.
Ciasto dzielimy na sześć części.
I już najlepiej zacząć nagrzewać piekarnik, ponieważ najpierw spód tarty zapieczemy w piekarniku. Skorzystamy z technologii Dual Cook, żeby nagrzewać tylko połowę piekarnika. Jest to bardziej ekonomiczne pieczenie. I będziemy piekli około piętnastu minut. Plus oczywiście pięć minut, żeby piekarnik się nagrzał.
To akurat wystarczająco czasu, żeby przygotować sobie spody.
Możemy sobie wytłuścić rękę w oliwie. Tutaj mamy akurat oliwę w pomidorach, które znajdą się w tarcie. I dzięki temu ciasto nie będzie przylegało do rąk. To ciasto nie ma konsystencji jak typowe, kruche na tartę, ale będzie kruche, dlatego że w skład tego ciasta wchodzi mąka z ciecierzycy i to ona sprawi, że będzie ono delikatne i rozpływające się w ustach. Na koniec ciasto nakłuwamy widelcem i wstawiamy do piekarnika.
piętnaście minut pieczenia wykorzystamy na przygotowanie farszu, nadzienia naszej tarty.
A w międzyczasie sparzyliśmy szpinak wrzątkiem.
Sparzyliśmy szpinak, umyliśmy go wcześniej, no i mamy go.
On dzięki temu zmniejszył swoją objętość, co jest bardzo fajne, ponieważ będzie łatwiej ułożyć go na tarteletkach.
Mamy tofu. Mamy tofu.
Dobrze, to w takim razie tutaj je zmiksuj, a ja w tym czasie pokroję ogórki.
Trzeba je zmiksować.
Kroimy je w kostkę, ale niekoniecznie taką malutką, dlatego bo zaraz będziemy miksować je razem z tofu.
Kilka ruchów dobrym blenderem i tofu stało się gładkim twarożkiem. Dorzucamy do niego ogórki.
Kiszone, bo one właśnie dodadzą nam takiego fajnego, ostrego smaku.
Pora dodać trochę soli i pieprzu, mniej więcej po pół łyżeczki każdego z nich. Teraz mleczko kokosowe.
Ono sprawi, że konsystencja sosu jeszcze będzie bardziej kremowa.
Po zmiksowaniu dodajemy mąki ziemniaczanej.
Żeby po upieczeniu sos miał gęstą, fajną konsystencję. A w tym czasie ja pokroję w paseczki pomidory suszone.
Pora przełożyć masę do miski po cieście, po to, żeby zmieszać ją z resztą składników.
Dodałam jeszcze pięć minut naszym tartom, dlatego, bo wydawało mi się, że nie są jeszcze wystarczająco kruche.
A ja odcisnąłem szpinak, żeby cała masa, całe nadzienie nie było wodniste. Kroimy go parę razy, nie za drobno, tak żeby później nam się liście po prostu nie ciągnęły. Dorzucamy do z mleczkiem kokosowym i z ogórkiem.
Do masy z tofu dodajemy jeszcze oliwę z pomidorów, żeby nam się nie zmarnowała, a oprócz tego będzie jeszcze bardziej kremowa konsystencja. I wszystko dokładnie mieszamy. Tarty się już zapiekły.
Możemy udać się w stronę piekarnika, uchylić go i nałożyć nadzienie do nich. Oczywiście wszędzie powinno być porówno, ale zaraz zobaczymy, jak mi się to uda. Jeśli mi się nie uda.
Jola na pewno wyrówna, bo ja jestem znana z tego, że zawsze staram się robić równe porcje.
Jak da się zauważyć, jest to taka wersja tarty na bogato z górką.
I teraz szybko, zanim piekarnik zdąży nam wystygnąć, wstawiamy już ułożone tarty do zapieczenia. Wydaje mi się, że piętnaście minut zapiekania wystarczy. No i proszę bardzo, gotowe, przepiękne tarty mogą powędrować na stół. Prawdziwa gospodyni zawsze sprawdza, co podaje gościom na stół, więc my też sprawdzimy.
Krucha i gorąca, może nawet zbyt gorąca, ale my sobie z tym poradzimy.
Ale nam to nie przeszkadza.
Smacznego, na zdrowie, wesołej zabawy i szczęśliwego, zdrowego, smacznego nowego roku.
Nowego roku. Jeśli Wam się podobało i chcecie być na bieżąco z naszymi przepisami,
Zasubskrybujcie kanał Atelier Smaku na YouTubie.
dokładne przepisy znajdziecie na stronie atelier smaku kropka p l.
Znajdziecie tam również informacje o warsztatach oraz produktach bezglutenowej kuchni wegańskiej naszej pracowni kulinarnej.
A jeżeli jesteście miłośnikami książek kucharskich, zapraszamy do lektury naszej najnowszej.
Książkę Atelier Smaku sto osiem potraw bezglutenowej kuchni wegańskiej oczywiście znajdziecie w naszym sklepie internetowym.
A jeżeli głód dopadnie Was na mieście, zapraszamy do naszych food trucków.
Oczywiście informacje o tym, gdzie aktualnie się znajdują i o tym, co w nich można zjeść, znajdziecie na profilu Atelier Smaku na Facebooku.